Gdyby Martin Scorsese nakręcił Ekipę z Jersey. John to prosty chłopak, w życiu kręci go tylko kilka rzeczy, którym oddaje się w całości. Wśród nich są między innymi siłownia czy rwanie panienek. Ale najbardziej ze wszystkiego kręcą go filmy porno. Porno jest lepsze nawet od prawdziwych dziewczyn. John będzie tak myślał do czasu, aż spotka dziewczynę, która wymknie się jego skali ocen i określi ją więcej niż dychą. Don Jon to Joseph Gordon-Levitt i to pełną piersią. To jego pierwszy scenariusz i debiut reżyserski. Gordon-Levitt zrobił ten film z ogromną pewnością siebie. Słuchał rad bardziej doświadczonych kolegów, ale gdy uważał inaczej, stawiał na swoim. Tę bezkompromisowość, która się opłaciła, czuć aż bijącą z ekranu. Aktor nie bał się zrobić ostrego filmu i nie przestraszył się kontrowersyjnej tematyki. Świetnymi występami wsparła go reszta obsady: Scarlett Johansson, Tony Danza i Julianne Moore. Komedia Don Jon reklamowana jest jako komedia romantyczna, ale do typowego przedstawiciela tego gatunku bardzo jej daleko. To nie tylko niezwykle zabawny, ale i bardzo mądry film, który porusza między innymi problem przesycenia współczesnych mediów seksem. Długo opierałem się urokowi Gordona Levitta, ale młody aktor skruszył lód mego serca, występując we wspaniałym komediodramacie Pół na pół. Don Jon, który też jest jednym z najlepszych filmów swojego roku i kinową ucztą, której nie macie prawa przegapić, przypieczętował sprawę. Gordon-Levitt to gość, który będzie miał jeszcze wiele ciekawego do opowiedzenia. W ukazywaniu włoskich imigrantów w U S A specjalizował się do tej pory Martin Scorsese. Gdyby Scorsese miał jeszcze raz zaczynać karierę w czasach, gdy amerykańscy Włosi kojarzeni są głównie z ekipą z Jersey, jego debiut mógłby wyglądać właśnie tak. Czas na nasz cotygodniowy konkurs. Dla pięciu osób mam ważne do końca roku elektroniczne bilety na dowolny seans do dowolnego kina Helios. Szczegóły i lista wszystkich kin w opisie tego filmu na YouTubie. Aby wygrać, musicie zasubskrybować na YouTubie To Jest Kino oraz kanał naszego partnera Heliosa. Jeśli oglądacie mnie na YouTubie, szybkie ułatwienie i odpowiedzieć na dwa pytania. Pytanie pierwsze: jaki był ostatni przed Adwokatem film, w którym występowała Cameron Diaz? Pytanie drugie: a jaki jest jeden z twoich ulubionych filmów tego roku? Odpowiedzi nadsyłajcie do wtorku dziewiętnastego listopada na adres to jest kino wideo małpa gmail kropka com. Do odpowiedzi dołączają swoją YouTube'ową nazwę użytkownika. Powodzenia i miłego seansu.